No dobra, no dzień temu, 3 godziny temu. No dobra, powiedzmy, że poświęcimy te 6 minut. Nie będę tych filmów nadstopował, tylko tyle. Zobaczymy to sobie ciągiem.
Hejka, tu Kinga. I ja chciałabym tylko
To też jest takie. Już na samym starcie, nie wiem, co tutaj powiedziała, ale powiedzmy, że powiedziała, że rzeczywiście Friz ją źle traktował, 300 rzeczy złych jej zrobił. Dlaczego teraz, dlaczego nie rok temu? Okej, jestem w stanie zrozumieć. Siedziało to we mnie ileś miesięcy, postanowiłam reagować, bo mnie wytykają palcem na ulicy. Jestem w stanie to zrozumieć. Tylko dlaczego się wtedy... Inaczej, wychodzę z założenia, że jeśli ona by chciała coś wyjaśnić, to by po prostu nawet założyła kanał, żeby wrzucić jeden film, miałoby to dużo większy wydźwięk, ludzie by tego nie podchodzili tak sceptycznie, ale jeśli nagrywa to na kanale ziomka, którego ja widziałem dwa filmy i które były tak żałosne, tak żałosne w sposób, wiecie, on coś mówi, strzela z jakiegoś plastikowego pistoletu, mówi, że kogoś nienawidzi, to nie jest dobry sojusz, żeby walczyć o swoje prawa. No. To tak jakbyś chciał iść na wojnę, ale najpierw byś ogłosił pakt trzech. Stany Zjednoczone, Nikaragua i nie wiem, i Panama, no. To co tam, to ta Panama i Nikaragua to ci bardziej przeszkadzają, no. To nie jest pakt trzech. Nie będę stopował. No dobra, to lecimy.
potwierdzić, że wszystko, co mówi Trueman w swoim filmiku, jest zgodne z prawdą.
Okej.
Kiedyś, ja bardzo tą dziewczynę podziwiam, była dziewczyna Friza. Gdy oni się rozstawali, to ona powiedziała coś takiego, że ona ma dość tego fałszywego życia.
Order Goebbelsa, kurwa! Propaganda! Pa! Pa! Emocjonujące fakty! Maraton prawdy! Jedziemy!
Dzień dobry, dobry wieczór, zależnie o której godzinie to oglądacie. Obecnie mamy godzinę 2:25.
Mamy drugą bum bum, bum bum, halogenowe!
Mam tutaj takie światło halogenowe, które będzie od czasu do czasu gasnąć. Ja będę musiał machnąć ręką, żeby złapało ruch.
Od czasu do czasu.
Aktualnie znajdujemy się w Maratonie Prawdy, w którym codziennie pokazuję nowe kłamstwa, oszustwa Friza.
Maraton prawdy! Nowe kłamstwa Friza!
Maraton zaczniemy oczywiście od najpopularniejszego kłamstwa związanego z zerwaniem Kingi i Karola.
Najpopularniejsze kłamstwa. Tylko u mnie, tylko dzisiaj. O 2:25 pod halogenem!
Ale zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć o kilku bardzo ważnych sprawach, których powinniście wiedzieć.
Bardzo ważne, pamiętajcie, pamiętajcie, dajcie suba i lajka.
Ich zerwanie nie jest sprawą prywatną, tylko sprawą publiczną od momentu, kiedy Friz nagrał na nią film, w którym wytłumaczył krok po kroku, na czym polegało zerwanie.
Publiczne to jest. Nagrał na nią film, zniszczył ją.
Ja jestem tutaj osobą, która przedstawia po prostu jej wersję wydarzeń, jestem takim pośrednikiem.
Kobieta dostała bulimii, anemii, anoreksji i raka piersi.
I jedyne, o co mogę was prosić, to żebyście obejrzeli cały materiał do końca, wysłuchali wszystkich argumentów, wszystkich wypowiedzi Kingi, a także żebyście samodzielnie, sami wysnuli sobie jakieś tam swoją wersję wydarzeń, jak to wszystko
Jest pośrednikiem, kurwa. Zajebisty rzecznik prasowy. Tak, wszyscy mamy myśleć.
Tylko raz zatrzymam. Pamiętajcie, że ja wam tylko mówię, ale myślcie sami. Ja wam nic nie będę mówił, ale macie sami to przemyśleć. Musicie wszyscy sami to przemyśleć. Ja za chwilę wam będę indoktrynować 5 minut moich poglądów, moich myśli, ale macie samodzielnie myśleć.
wyglądało. Film, który stworzył Friz, był filmem, który ma poprawić jego wizerunek, ma go zmienić całkowicie, zrobić z niego takiego family friendly chłopaczka, a także ma jednocześnie zebrać ogromny zasięg, co chłopakom się oczywiście udało.
Znowu ten sam film.
Gratulacje, lecz niestety ten film był w większości kłamstwem. Zobaczcie, na filmie z Kingą, gdzie Friz prawie płacze, gdzie dziękuję za ten cały okres i zachowuje się tak bardzo, bardzo dojrzale, to jest to zachowanie, na którym Friz próbuje zbudować swoją reputację.
Kłamstwem! Oszczerstwem! Niszczenie Kingi!
Więc tak, z tego co mi powiedziała Kinga, a opowiedziała mi całą sytuację od A do Z, to jej głównym motywem zerwania był fakt, że czuła się jak maszynka do robienia wyświetleń. Przy pierwszych odcinkach z Frizem rzeczywiście dobrze się bawiła,
Czekajcie. Pierwsze filmy z Karolem rzeczywiście mi się podobały. Robiliśmy tak zwykła para, bez udawania innych osób i sprawiało nam to radość. Ale po czasie Frizol zauważył, że odcinki ze mną robią ogromne wyświetlenia i nawet mimo tego, że byliśmy pokłóceni, musieliśmy nagrać odcinek, bo Karol tak chciał i nie chciałam pogarszać sytuacji między nami. Między nami, między morze. Pięknie. No tak, no logiczne, no. Masz tu przyjść, ale pokłóciliśmy się. Masz tu przyjść! Ale pokłóciliśmy się. Masz tu przyjść, no dobra, to idę. Wiecie, mi, nie wiem, strzelam, podaję przykład. Pokłócę się z Sandrą i Sandra mi mówi, chodź nagrać ze mną odcinkę takiego kurwa wała, takiego. No nie przyjdę, no, nie wiem.
podobało jej się to, sprawiało jej to radość. Jednak po czasie, kiedy było tych odcinków więcej, były bardziej szalone te pomysły, można powiedzieć, że była zmuszona do nagrywania odcinków, a po odcinkach często miała obrzydzenie do siebie, jak i do partnera.
Szalone. Z batem wstał, Kinga! Taplaj się kurwa w kisielu!
Robiła tak naprawdę wszystko tylko i wyłącznie dla niego.
Ale to już, ale kurwa Karol, jesteśmy pokłóceni!
Z tego powodu, że wiedziała, jak bardzo zależy Karolowi na YouTubie, bardzo chce się rozwijać.
Kurwa mać do basenu!
Czuła się wykorzystywana, szczególnie w momencie, kiedy był największy hype właśnie na ich parę. Po czasie Kinga zobaczyła, że jej własny chłopak zmienił się w totalnie inną osobę niż był dotychczas.
Zbierała bawełnę Frizowi po nocach!
Stawiał wyświetlenia i liczby ponad jej reputację i zdanie o własnej dziewczynie. W momencie, kiedy miała dosyć tego toksycznego, fałszywego
Bo chciałam z nim skończyć, miałam dość internetu, YouTube, przerosło mnie to, zakłamany świat, gdzie tylko każdy na siłę próbuje udowadnić, kto ma więcej kasy.
środowiska, tego gonienia za pieniędzmi i wygłupiania się przed kamerą, zdecydowała się zerwać właśnie z Frizem. Nie chciała być dłużej sztuczna na kamerze, udawać osobę, którą nie jest, uśmiechać się do kamery, mimo że byli razem pokłóceni i robić wszystko na pokaz. To jak Kinga została potraktowana po takim czasie jest tak naprawdę szczytem nachalności. Jest, można powiedzieć, matką kanału. Jego stare filmy, które aktualnie możecie zobaczyć na kanale z Pokemonami, mają po 100 tysięcy wyświetleń, a filmy z Kingą mają ponad milion.
To samo, to już było mówione. Było to mówione. Było to mówione.
I nie ukrywam, że gdyby nie Kinga, aktualnie Friz nie miałby tego domu ekipy, nie miałby takiego ogromnego kanału i wsparcia.
Było to mówione. To już było.
Teraz pojawia się pytanie, dlaczego Kinga od razu nie odpowiedziała na całą dramę, dlaczego nie założyła jakiegoś kanału i nie odpowiedziała, dlaczego nawet na relację nie odpowiedziała na całą tą sytuację, tylko czekała aż do tego momentu.
Półprawda. Nie wiemy, co by było.
Tutaj macie to, co Kinga
Dlaczego nie nagrałeś jakiejś odpowiedzi na to? Pamiętam, że nagrałeś coś na IG, że się dobrze czujesz i nie muszę się martwić. Kurwa, ale ten typ... On się chyba mnie zakochał. Dokładnie tak było XD. Wiesz czemu? Bo jestem kurwa za dobra i nieasertywna. Pamiętam, że stwierdzam wtedy, że nie należy. To było. Te screeny już były. Jeszcze nigdy nie widziałem, że ktoś na podstawie 3 screenów 6 filmów nagrał. Jest to kontrowersyjne.
powiedziała. Traktujcie to jak chcecie. Ja prywatnie uważam, że Kinga po prostu dalej coś czuła do Friza, a nie chciała mu sprawiać większej przykrości i z dnia na dzień całkowicie porzuciła świat social mediów.
Też mi się tak wydaje.
A teraz najważniejsze, czyli
Też mi się wydaje, że kochała go niezmiernie, dlatego po 3 dniach wrzuciła zdjęcie, jak się liże z innym typem, publicznie. Wydaje mi się, że miłości nie było granic. To była kurwa studnia słodkości, miłości. No kurwa, wydaje mi się, że z tego mogły powstać atomówki, kurwa. Bójka, bajka i brawurka, no.
zerwanie. A to jak w końcu było z tym zerwaniem? To była zdrada, czy on to upozorował? Zdrady nie było, tylko źle Karol zrozumiał. Bo chciałem z nim skończyć, miałam dość internetu i YouTube'a. Przerosło mnie to, zakłamany świat, gdzie tylko każdy na siłę próbuje udowodnić, kto ma więcej kasy.
Kolejny raz ten sam screen.
Czego nie nagrałaś jakiejś odpowiedzi na to? Pamiętam, że nagrałaś coś na Instagramie, że czujesz się dobrze i nie muszę się martwić. Dokładnie tak było. Wiesz czemu? Bo jestem kurwa za dobra i nieasertywna. Pamiętam, że stwierdziłam wtedy, że to jego świat, nie nasz. Nie mój, Boże, haha. No ale przez swoją dobroć zrobiłaś sobie na złe. Dokładnie, nie przemyślałam wtedy tego, że to ja najbardziej na tym stracę. Gdybyś mogła, zmieniłabyś to? Szczerze nie, jest mi teraz cudownie w moim życiu. Przede wszystkim w prawdziwym życiu, a nie że robię pajacerkę przed kamerą, jak wcześniej. W trakcie tej najważniejszej rozmowy Kinga zerwała z Frizem, pojechała nad morzem razem z koleżanką i okazało się, że nad morzem jest także jej pierwsza miłość, jej były chłopak i po prostu zdecydowali, że do siebie wrócą. Można by spekulować, że za szybko, że nie powinno się tak robić, ja sam prywatnie tak trochę uważam, ale zwróćcie uwagę na to, że Friz sam zarywał do Wersow, do jego aktualnej dziewczyny, w momencie, kiedy był w związku z Kingą, co według mnie tym bardziej nie jest w porządku. Po prostu nie dajcie się nabrać, że Friz tak bardzo przeżywał to zerwanie, bo jest to nieprawda. Prawda jest taka, że 3 dni po wypuszczeniu filmu na Kingę, Friz napisał do Weroniki, że chciałby się spotkać i próbował wyrwać ją na Mercedesa. Weroniki, że
Ciekawe, ile chłopaków proponuje przejażdżkę swoim merolem za 300k na pierwszej randce. A to co, kurwa, miał Seicento wypożyczyć? Ale to, kurwa, no.
O, no halo, nie? Co, miał zaprosić ją na hulajnogę, której nie miał? No nie wiem, no.
Że chciałby się spotkać i próbował wyrwać ją na Mercedesa.
5 miliard, nie?
No dobra, jest lipiec i właśnie po tej rozmowie na Tinderze potem znowu coś nie gadaliśmy, chyba chwilę. I
Teraz jest lipiec i właśnie po tej rozmowie na Tinderze. Na Tinderze?
napisałeś, hejcia, Wercia, dasz się wyciągnąć na kawę i przejażdżkę, ale tak prywatnie, no nie chcę gadać o tym sklepie, tylko tak o, bo wcześniej było tylko gadka o sklepie.
18.
Napisałam piękny i śmieszek.
W jakim Tinderze?
A ja nie odpisałem ci w ogóle.
No.
Zwróćcie uwagę na screeny, gdzie Friz i Wersow się poznają. Zwróćcie uwagę na daty, jak to wszystko wygląda. Jeżeli Friz w ciągu kilku dni potrafił odkochać się w byłej dziewczynie i wymienić się na nową, to ja mu oczywiście gratuluję, gratulacje stary. A już niedługo film, w którym Friz wymienił was, czyli widzów, na skiny w CSGO. Trzymajcie się, do obejrzenia.
Maraton prawdy. Znaczy nie wiem, tak szczerze to nie wiem, co tu jest prawdą, co nie jest. No. Ale inaczej, co jest złego? Jakby to ująć słowa. Ja nie rozumiem. Okej, w porządku. Może on nie był dla niej dobry i git. Tylko koniec końców ten ziomek przypierdoli w ścianę, która się nazywa Nas to nie interesuje. I to jest taka ściana, nas to nie interesuje. I to widzowie wyjdą z założenia, że ich nie interesuje, czy co robi Friz, bo oni przychodzą oglądać jego kanał. Oni z nim nie mieszkają, oni z nim, nie wiem, nie współżyją. Oni jedyne co robią, to oglądają filmy, więc jeśli uważają, że taplanie się w basenie w Kiślu jest fajne i chcą to oglądać, to oni mają mniej więcej w chuju, czy w maju, jak był jeszcze z Kingą, będą, czy on pisał wiadomości na Instagramie z kimkolwiek, no. Wiecie, o co chodzi, że totalnie okej. I w sumie załóżmy, że Friz, nie wiem, ją zdradzał. To przeciętnego widza nie będzie to interesować. To takie... Nie tak się niszczy ludzi. Bo to jest takie o. Dobra, jeszcze to zostało.